Zadanie 27. E-dowód ma zapisany na pierwszej stronie specjalny sześciocyfrowy numer CAN, tak to się chyba czyta, który zabezpiecza go przed odczytaniem danych przez osoby nieuprawnione. Oblicz, ile jest wszystkich sześciocyfrowych numerów CAN o różnych cyfrach, spełniających warunek taki, że trzy pierwsze cyfry są kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego o różnicy równej minus 3. Zapisz obliczenie. No i teraz po pierwsze musimy zwrócić uwagę na to, że mamy mieć ciąg znaków, w zasadzie ciąg cyfr, ale ten ciąg ma być sześciocyfrowy. To znaczy, że będziemy układać pewną kombinację sześciocyfrową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobrze, 5, 6 jeszcze. I teraz tak, mamy sześciocyfrową kombinację, pewną jakąś. W związku z powyższym pamiętaj o tym, że będziemy wybierać ze zbioru dziesięcioelementowego, w skład którego wchodzą te liczby, które ja w tym momencie teraz wypisuję. Czyli będziemy tutaj ten ciąg zapełniać właśnie tymi liczbami. Popatrzmy w kolejnym kroku. Musimy pamiętać o tym, że mają to być numery o różnych cyfrach, czyli te cyfry tutaj nie mogą w żaden sposób się powtarzać. To jest drugi warunek. To pierwszym warunkiem było to, że tutaj musi być ciąg sześciocyfrowy, drugim warunkiem jest to, że cyfry nie mogą się powtarzać. Natomiast trzecim warunkiem jest to, że pierwsze trzy cyfry, czyli to, co znajduje się tutaj, to są trzy kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego o różnicy minus 3. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli tutaj na pierwszej pozycji, w tym miejscu, będzie stała liczba 9, no to kolejną wartością liczbową musi być 6, a kolejną trójka. Czyli jeżeli tu na początku będzie stała dziewiątka, to tutaj musi stać szóstka i trójka. Jeżeli na pierwszej pozycji, czyli w tym miejscu, będzie stała liczba 7, to znaczy, że, no właśnie, może na razie nie 7, na razie zróbmy liczbę 8, czyli kolejną tutaj od końca, od prawej strony. Jeżeli na pierwszej pozycji tutaj będzie stała liczba 8, to znaczy, że na drugiej pozycji musi stać piątka, a na trzeciej dwójka. Jeżeli na pierwszej pozycji będzie stała siódemka, to na drugiej musi stać czwórka, a na trzeciej jedynka.
Jeżeli na pierwszej pozycji będzie stała szóstka, to na drugiej pozycji musi stać trójka i na trzeciej pozycji 0. Nie ma takiej możliwości, żeby na pierwszej pozycji stała piątka. Dlaczego? Dlatego, że na drugiej pozycji w tego typu przypadku musiałaby stać dwójka i to na razie jest jeszcze ok, no ale 2 odjąć 3 jest równe minus 1, a my tutaj nie mamy cyfry równej minus 1. W związku z powyższym na pierwszej pozycji, czyli tutaj, może stać jedna z tych czterech cyfr. Dziewiątka, ósemka, siódemka bądź szóstka, piątka i mniejsze wartości liczbowe na tej pierwszej pozycji stać już nie mogą. I teraz co to znaczy? To znaczy, że możliwości zapełnienia tych pierwszych trzech miejsc mamy aż cztery. To jest pierwsza możliwość, druga możliwość, trzecia możliwość i czwarta możliwość. I teraz popatrzmy. Tutaj wykorzystaliśmy, żeby zapełnić te trzy pozycje, wykorzystaliśmy trzy liczby, czy trzy cyfry z 10. W związku z powyższym, ponieważ cyfry nie mogą się powtarzać, to tę pozycję możemy już zapełnić na 10 odjąć, no właśnie nie 7, tylko 10 odjąć 3 jest równe 7, czyli tutaj tę pozycję możemy zapełnić już na 7 sposobów. Ponieważ zapełniliśmy tutaj 4 liczby, czy 4 pozycje, to znaczy, że tę pozycję możemy zapełnić już na 6 sposobów, a ostatnią pozycję już tylko i wyłącznie na 5. W związku z powyższym teraz tylko stosujemy regułę albo aż, regułę mnożenia, czyli musimy te liczby przez siebie przemnożyć. 4 razy 7 razy 6 razy 5 daje nam liczbę, która jest równa liczbie 840. To znaczy, że mamy w sumie łącznie 840 różnych kombinacji, które spełniają warunki podane w zadaniu.